Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. No i to jest taki trochę specjalny, bo w sumie na moim kanale już dawno nie było żadnych gierek, a teraz będzie wyjątkowa sytuacja, ponieważ odcinek, no, jest prawdopodobnie 15 października, czyli dzień wyborów. No i jest to gra polityczna, no. To jest po prostu gra rządzenia partią, prezydentura i tak dalej. Zresztą się tam chyba się zajarzycie, o co chodzi podczas grania, więc zapraszam do oglądania. Już tutaj mam kraj, no niestety Polska jest, ale w wersji premium, nie stać mnie na premium, więc wybieram tą partię. No tutaj są taką sobie dałem nazwę. Tutaj no głównie moja partia opiera się na kapitalizmie typowym, więc chyba no nie, przez przypadek zestartowałem, no dobra. Dobra, niech będzie tak. Więc no cóż, zaczynamy. Tutaj 15 już widać, że są wybory. Tutaj już pewnie przez podatek jest dochodowy, jako znieść pewnie przez Unię Europejską standardowo. No, więc już myślę, że tutaj pierwszy jakiś wywiad. Niech będzie on, tylko może tutaj będzie BR5, bo tu te wyższa, ta Deep Priest jest, można powiedzieć, telewizją socjalistyczną, a moja partia jest antysocjalistyczna. Niestety tu jeszcze jest niedozwolone jeszcze jest tutaj ustaw, ponieważ jeszcze nie wszedłem jakby do Sejmu. Tutaj to mogę sobie jakieś protesty robić i tak dalej. Tutaj to po prostu sondaż taki, czy wolisz jako kobietę kanclerza na przykład, czy jak zagłosowałbyś i tak dalej. Tak więc dobra, no to lecimy do dnia wyborów. Tutaj co to jest? Które ustawy powinny zostać zatwierdzone? Opłata skarbowa czy usługi transportowe? No, myślę, że usługi transportowe. I myślę, że to damy jako pierwszą ustawę właśnie. Ale najpierw to lecimy do wyborów tutaj. No tutaj co byśmy mogli dać? Myślę, że tutaj po prostu napisz i przegłosuj ustawę. Tutaj właśnie się odbywają wybory. No tutaj jakaś partia wygrała po prostu. No tutaj moja na razie tylko 9% ma, tak więc no dosyć mało. Kandyduj w wyborach do parlamentu, oczywiście tam jakaś kasa wpłynęła. No i myślę, że już tutaj może nie znieść, ale nowa ustawa. Cóż, może niech będzie on. No i tutaj te usługi transportowe tu są. Ale niestety chyba nie będę mógł dawać, ponieważ ta ustawa jakby nie lubi kapitalizmu, a moja partia jest typowo kapitalistyczna. Więc niestety, ale A opłata skarbowa, no też nie lubią kapitaliści. No tak więc tutaj inne jakieś ustawy można wprowadzić w mojej partii. No tutaj badania w dziedzinie rolnictwa, kapitalizm to popiera. Więc myślę, że na luzie. Myślę, że tutaj tak 5 tygodni później można jakąś kolejną ustawę. No i sprawdźmy to, domy spokojnej starości. No nie, nie. No i tutaj jest możliwość, które jakie partie akceptują tutaj. Finansowanie partii z budżetu państwa. No tutaj akceptują partie, no te, na razie wszystkie są neutralne, więc nie, chyba na razie nic nie będę dawać. Legalizacja hazardu. O, to na przykład kapitaliści popierają, więc myślę, że legalizację hazardu wprowadzimy. Co tutaj jeszcze możemy wprowadzić? To nie. No podatków to chyba nawet, chociaż podatek na autobus szkolny. Bo tutaj to wszystko to raczej nie. Podatek na autobus szkolny, no wprowadźmy to. I chyba więcej nie mogę, bo nie mam więcej tych członków. No więc dobra, zaczynamy. Badania w dziedzinie oczywiście zatwierdzamy, bo to jest jakby, no, które ja tutaj sam wprowadziłem. No i jak widać prawie wszyscy oprócz tam jednego osobnika. Dobra, i tutaj są teraz wybory na prezydenta, czy tam na kanclerza tutaj w Niemczech. I teraz mogę wybrać pomiędzy Eleną a Joanną tutaj z tej partii czarnych, a partii czerwonych. No generalnie chyba z tego co widzę poglądowo to bliżej mi do partii tych czarnej, więc mi się wydaje, że na nich zagłosuję w wyborach. No i chyba z tego co widzę to oni wygrają te wybory, więc zajebiście. No więc lecimy dalej. Tutaj jest jakie badania. I mi się wydaje, że najszybciej weźmiemy policję ze względu na to, że najkrótszy czas oczekiwania jest na to. Więc damy policję, no i chyba tutaj inni politycy też tak sądzą. Dobra, legalizację hazardu to my to wprowadziliśmy i oczywiście to zatwierdzamy. Tutaj jest podatek dochodowy i to, co dała Unia Europejska. I generalnie kapitaliści tego nie popierają, tak więc próbujemy to znieść. Ale chyba się nie uda. No niestety się nie udało. Dobra, to są badania. Nie wiem, trzymać. Dobra. No i tutaj to ja tutaj. No tutaj tą po prostu ustawę wprowadziłem. No i dobra, niech będzie jakaś, bo tu już się wszyscy członkowie tutaj po prostu już tutaj od jakiejś tam, no dobra, nieważne. No teraz jakieś kolejne, no to już było, chyba że już się jakiś polubił demokrację, której nam się podoba, tak więc a oni jak z tym stoją? Myślę, że w nimi w koalicję jakąś wejdę. Ale oni tak średnio, tak więc.
Tutaj nie. Nie. O, myślę, że wolność mediów damy. Dobra. No i teraz myślę, że tutaj coś możemy znieść. Co by tu znieść? No w sumie edukację podstawową <laughs> zniesiemy. Po co to finansować? I dopłaty rolnicze myślę, że też zniesiemy. No to dobra, zatwierdzamy. No tutaj widać, że większość popiera. Więc lecimy dalej. Edukacja podstawowa, no to próbujemy znieść, ale no chyba to się nie uda. <laughs> Jednak. No dobra, lecimy dalej już po przerwie. No i tutaj są dopłaty rolnicze, no to myślę, że zniesiemy. I jak to idzie? No, udało się nam to znieść, dobra. No tutaj, o, jeszcze jak widzicie na górze, jest tu przyrost gotówki, więc tutaj jest super. Liczba ludności, o, najwięcej jest konserwatystów. No to chyba partia moja nie lubi konserwatystów, w sensie. Moja to kapitalistyczna, a to jest 15% populacji około. No tutaj jest generalnie, że ludzie są zadowoleni. No. Myślę, że co? No coś tu, chociaż nie, to chyba na razie nic, no tu nic nie było akurat do ustanowienia coś nowego, więc myślę, że coś zniesiemy. Próg wyborczy chyba nie, na razie Unię też, no to chyba na razie nic, ale może zrobimy jakiś sondaż. Wolisz mężczyznę czy lub kobietę na kanclerza? Jak to wyszło? O, no więcej woli tu osób mężczyzn na kanclerza niż kobietę. Dobra, lecimy. No poparcie, no to jak poparcie widzę, że na razie jest takie sobie. Tutaj odrzucamy to. No i tutaj już wchodzą nowe ustawy, gdzie można sobie wprowadzić, czyli bezpieczeństwo, grzywna za kradzież, zakaz posiadania broni lub legalizacja prostytucji. No dobra, więc sprawdźmy, czy nasze poglądy, no po prostu, czy można to jako ustawę wprowadzić. No grzywnę za kradzież to myślę, że spokojnie wprowadzimy. No a tu legalizacja prostytucji myślę, że też. I może tu coś jeszcze. No tutaj to wszystko było. A zakaz posiadania, no nie lubią kapitaliści tego, więc nie wprowadzimy zakazu. Tu to wszystko było. No myślę, że sondaż <laughs> zrobimy. Które ustawy powinny zostać zatwierdzone, myślę. O, to możemy dać. Już widzę, że mi się kasa kończy tutaj na koncie.
Co tutaj się stało? A, po prostu transfer mały. Legalizacja prostytucji, oczywiście zatwierdzamy. Usługi transportowe, no nie popieram. Powinno zostać zatwierdzone finansowanie partii z budżetu państwa lub publicznej biblioteki. No dobra, tak więc myślę, że tutaj zrobimy tak, że no finansowanie partii z budżetu państwa. Let's go. Dobra. No myślę, że to park chyba weźmiemy, ponieważ chociaż widzę, że wygrywa. No, szkoła średnia wygrywa. No dobra, też git. A, już widzę, że ósmego wybory, no to ciekawe, kolejne. Myślę, że zrobimy, o, tylko że mi kasy zabraknie. No właśnie. Więc będę musiał zapożyczyć się w Banku Narodowym. Tylko że mi to spowolni tą rozwój na partię, tak więc. No ale dobra, tam może się kiedyś spłaci. Dobra. Tutaj myślę, że damy wywiad jakiś przed oczywiście. No i co by tu podnieść? Czy szczęście, czy przegłosować ustawę? Myślę, że nie wiem. Demokrację możemy podnieść. Na ile? No tylko 6% niestety popiera nas. Troszeczkę za mało. No i do dwóch zmalało. A tutaj w ogóle jeszcze nie pokazałem, że tutaj pokazuję osiągnięcia też innych krajów. Niemcy są na trzecim miejscu, Polska na szóstym, no niestety. Chociaż jest niby tylko ten po jednym pucharze, więc w sumie 50-50. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Taki krótki w sumie odcinek pokazujący tutaj. Jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście dajcie znać. I jak będzie odpowiednia duża ilość wyświetleń, to zrobię kolejne odcinki, więc trzymajcie się i na razie.